Rano wyjechaliśmy z Sarandy. Jak przez Ksamil przejechaliśmy,
Patrz, jak są rzeczy.
padało, nie chciało nam się nigdzie nad morze zjeżdżać, bo tam też same hotele są. I jesteśmy jakieś może 5-6 kilometrów za Ksamilem. Jest tutaj park narodowy i jakieś antyki, ruiny. <clears throat> Rano tutaj na parkingu nie było szansy zatrzymać.
Jakiś Akropol.
Tu rano nie było miejsca, wróciliśmy parę kilometrów stąd jest duży parking, przeczekaliśmy, że przestanie padać, ale niestety pada cały czas.
Niecałe 1,5 kilometra.
Zobaczymy, do której to jest otwarte. Jak nie dzisiaj, to jutro rano zostaniemy tu na noc i zwiedzimy to. No, trochę w opłakanym stanie ten prom. No i pecha mamy, leje cały czas. Do której?
Do 19.
A, no to idziemy.
Do 30 września.
Nie przestanie. Wstęp 10 euro od osoby. Niestety pogoda paskudna, no ale co zrobić, nie będziemy czekać do jutra.
Nie w tą stronę. Tam. Wieża wenecka zbudowana w XV i XVI wieku. To jest to ta.
Wieża wenecka?
Tak.
A tak to miasto wyglądało kiedyś.
Nie tu.
Tutaj będą ruiny jakiegoś małego amfiteatru. Świątynia z IV wieku przed narodzinami Chrystusa.
To jest to.
Tutaj co? Amfiteatr.
Tak, antyczny teatr wybudowany w III wieku przed Chrystusem, adoptowany później stylem rzymskim i wyposażony ze sceną rzymską.
Tam jest wejście na widownię, na trybuny. Już tak, to nie wiem, czy wolno chodzić. Echo. Żona wyczytała, że tu jakiś rynek zgromadzeń politycznych.
To tamto, a jakby było?
Kiedyś to była jakaś kolonia romańska, rzymska.
Chwila, zostały przekształcony w wieku VI na pałac z jednym pokojem, jadalnią w kształcie trójkąta. Nie.
Wieża rzymska. Tutaj prywatne rezydencje. Resztki. Fragmenty murów obronnych. Fragment jakiejś bramy.
No, że nie, to brama chyba lwa.
Brama lwa.
Tak.
Wyczytałaś?
Odbudowana w okresie średniowiecza. Możliwe, że to zamknięte, nie? No.
Tu fragmenty świątyni.
Nie, nie, nie. To jest dzielnica baptysterium zbudowana w początku VI wieku z podłogą mozaiczną.
No, mozaiki nie ma.
Ale tu właśnie jest zaznaczone.
Aha, jeszcze nie powiedzieli, jesteśmy w parku Butrint.
Eso de la casa de Mercader. Paso. Me voy para adelante.
Bazylika chrześcijańska wybudowana w VI wieku nowej ery po Chrystusie.
Potężne. To jest ta fontanna mniejsza.
No. To to jest wielka bazylika.
No tak, no mówię, taka. Wielka gmach kultu z okresu wcześniejszego chrześcijaństwa. Okresu wczesnego chrześcijaństwa, wybudowany w III wieku po Chrystusie. Tak potężne było to bazylika. To coś, tu nie ma nic na razie. Mhm.
Tu nie jest nic opisane, co to było.
Chyba nic, to były mury, to coś nie.
To jest część tych fortyfikacji.
Mhm. One chyba były odnawiane trochę w 1930 roku.
Twierdza wenecka z XVI wieku,
XIV-XVI wiek.
ale odbudowana w 30 roku.
Raga, io uscirò tutti i buchi, eh. No, raga, mi stanno uccidendo. Ma neanche una, perché?
Ma te sta facendo?
Sì, sembra di sì. A te o no?
A te che fa pipì poi
Dai,
No.
Vorrei fare la palla
Sì, ma io...
Dai. Raga, domani dai, io da domani.
No, Ksamil no, non è qua dove stiamo.
Siamo passati.
Ok, quindi oggi non riusciamo a fare
Wjechaliśmy do Ksamilu. <clears throat> Myślałem, że coś może na jakimś parkingu znajdziemy, żeby się przespać. Jutro przejście, ale dwa razy przejechałem w okolicach plaż, tam i z powrotem nie ma nic. Także będziemy jechać dalej, nie wiem jeszcze gdzie. A jutro już na północ oddalamy się od morza.